Witajcie kochani, dziś zgodnie z obietnicą wróciłem do miejscowości Krzekotowice, w której jest zainstalowana największa powietrzna kaskada pomp ciepła Hitachi o mocy 144 kW. Wróciłem po to, żeby spotkać się z Michałem i zapytać go o to, jakie są koszty zużycia, jak ten system się sprawuje na co dzień, no i czy to w ogóle działa. Jest z nami Michał, a za nami widzicie i słyszycie pewnie działającą kaskadę pomp ciepła. Ja w tej chwili, słuchajcie, schowam się za kamerą, a zostawię Was z Michałem, który Wam opowie kilka szczegółów i faktów z działania tej instalacji. Zgoda?
Tak jest. Na ten moment z 6 pomp pracują 4. Pompy ogrzewają łącznie około 1000 metrów upraw grzybów plus pomieszczenia socjalne, co daje jakieś 1300 metrów. Jak działa? Także nawet nie wiem, że to działa, bo nad wszystkim czuwa sterownik kaskadowy. On pilnuje, żeby tylko jedna lub maksymalnie dwie pompy naraz się rozmrażały, żeby sprężarki miały przepracowaną podobną ilość godzin. Wszystko jest w pełni bezobsługowe i co najwyżej mogę tylko sobie zaglądać i spoglądać na parametry pracy. Generalnie większość pomp chodzi przez cały czas na niższych obrotach sprężarki. No tak jak mówiłem, sterownik załącza pojedyncze pompy do rozmrożenia, co nie wpływa na pracę reszty jednostek. Temperatura zadana cały czas jest utrzymywana. Teraz mamy około 0 stopni, zadana jest 40 i cały czas jest taka utrzymana bez problemu.
Słuchajcie, jako ciekawostkę, jakbyś mógł powiedzieć, co tu się działo z tym śniegiem, bo jak zobaczycie w tej chwili w okolicy, ja dzisiaj wyjeżdżając z Warszawy miałem jeszcze widoki takie typowo zimowe ze śniegiem, tutaj dojechałem i tutaj już troszeczkę czuć wiosnę. Ale opowiedz, co się działo ze śniegiem, to taka ciekawostka przy tych pompach ciepła.
No u nas jest trochę mniej tego śniegu niż w centralnej czy wschodniej części kraju, ale gdy napadał i przyszła lekka odwilż, to ten chłód, który wydobywa się z pomp, utrzymał nam pokrywę śnieżną przez cały tydzień, gdzie w całej okolicy już go wcale właściwie nie było.
Teraz zwrócę Wam uwagę na to, o czym mówił Michał, czyli ten defrost. Zobaczcie, ta jednostka w tej chwili działa, jest świeżo po defroście, ta również. Ta działa i jest przed defrostem, bo widać, że ten wymiennik jest oszroniony. Ta pewnie miała całkiem niedawno defrost, bo ten wymiennik jest nieco mniej oszroniony. Ta jest również pewnie niedługo przed defrostem. Ta jest świeżo po defroście i właśnie w tej chwili jest pauza i czeka pewnie, aż ociekną skropliny. Także to, o czym mówił Michał, to widzicie, W rzeczywistości tak to działa. Teraz, żeby Wam pokazać, jak działa ten sterownik, w tej chwili załączył tą jednostkę, która była świeżo po defroście. Te dwie działają, a wyłączył w tej chwili tą jednostkę. Także sterownik, to o czym mówił Michał, on sobie żongluje tymi jednostkami tak, żeby miały wypracowane bardzo podobną ilość roboczogodzin. Słuchaj, to przejdźmy teraz może do maszynowni, bo tutaj jest naprawdę, naprawdę bardzo zimno.
Jestem za.
<laughs> I porozmawiajmy trochę o kosztach ogrzewania tych hal.
<laughs> Mamy początek lutego. Zużycie za grudzień, styczeń było podobne, bo było to 14-15 MWh miesięcznie. Wcześniej, używając pieca na ekogroszek, spalaliśmy około 10-12 ton ekogroszku w miesiącu, co przy dzisiejszych cenach tego ekogroszku jest jakieś czterokrotnie przewyższałoby koszt ogrzania naszych obiektów pompami ciepła.
Okej, a gdybyś tak mógł sprecyzować, po prostu konkretnie podaj kwotę, ile to dzisiaj kosztowało przy obecnych cenach ekogroszku?
Dzisiaj zaogrzewanie pompami to wychodzi przy tych temperaturach, jakie mamy, około 7000 zł miesięcznie. No przy ekogroszku wyszłoby to około 20-25, więc różnica jest spora. Co prawda no mamy jeszcze dosyć preferencyjną stawkę za prąd, a jednak jesteśmy przygotowani na wyższe stawki na energię elektryczną, tym, że planujemy powiększyć naszą instalację fotowoltaiczną o 240 kWp.
Czyli docelowo to będzie ile w sumie?
Docelowo będzie to niecałe 300 kWp, co powinno w jakichś 80% pokryć nasze roczne zapotrzebowanie na prąd.
Michał, to zadam teraz takie trywialne pytanie. <laughs> Czy krótko mówiąc jesteś zadowolony z tego systemu, jak on działa?
No jestem bardzo zadowolony.
Warto było?
Warto. Mamy teraz spokój, nie trzeba się martwić cenami węgla, zaopatrzeniem, pracą przy piecu, czy coś się nie zaklinowało, nie zatkało, po prostu wszystko śmiga.
No dobra, ale tak poważnie, to mówisz, to nie jest tylko do kamery?
<laughs> Bardzo poważnie.
Serio?
Tak.
No dobra, czyli co, poleciłbyś taką instalację, nie wiem, firmom, które są z twojej branży?
Jak najbardziej. Jeżeli jest porządnie wykonana i skonfigurowana, to wszystko jest później już bezobsługowe.
Kochani, bardzo dziękuję za obejrzenie tego krótkiego materiału. To jest ten materiał, który kończy opowieść o największej kaskadzie pomp ciepła Hitachi o mocy 144 kW. Michał, serdecznie Ci dziękuję za to, że mogłem Cię poznać, za to, że mogliśmy to zobaczyć razem.
Dzięki.
No i cóż, a Was zapraszam do oglądania naszych odcinków, do subskrybowania kanału oraz kliknięcia lajka. Dziękuję, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.